Czucie. Myśli zamilkły, rozpłynęły się, gdy czucie weszło w życie. Oddalając się, odpływając niczym sen, ustąpiły z łatwością, tego pragnęły skrycie. Gdy czucie ogarnęło ciało twe, umysł, serce, duszę, bezbronnym i lekkim czyniąc cię, o tym wspomnieć muszę. Wrażliwość ta jednak nie słabością jest, lecz siłą, wartością dodaną. Pomoże ci silniejszym się stać, uporać się z każdą raną. Pozostań w czuciu przez chwilę lub dwie, oddychaj spokojnie, świadomie. Choć to niewygodne wydaje się, oczyszcza emocje na ich głębokim poziomie. Pozwól czuciu zanurzyć się w sercu twym, w czuciu zanurz swe ciało. Pozwól, niech czucie poprowadzi cię w wolną od bólu, cierpienia i łez przyszłość doskonałą.